Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. W sobotę o godzinie czternastej na nowo wybudowanym boisku przy ulicy Asnyka Podlesianka mierzyła swoje siły z K S Decor Bełk. Rywale L G K S-u to również czwartoligowiec, tyle że reprezentujący drugą grupę. Tego dnia na boisku zdecydowanie lepiej wyglądali nasi rywale. Szkoleniowiec Podlesianki Dawid Brehmer nie ukrywał, że spodziewał się takiego obrazu na boisku.
Może to zabrzmi troszeczkę asekuracyjnie, no ale w pewnym sensie spodziewaliśmy się bardzo ciężkiej przeprawy dzisiaj. I tutaj nie mówię oczywiście o, o, o klasie rywala, który się dobrze zaprezentował, ale, ale o naszych takich, powiedzmy, fizycznych parametrach. No ten tydzień był bardzo ciężki dla zespołu. Gdzieś taka ostatnia faza tego, tego okresu ładowania. No zawodnicy go odczuli bardzo mocno, więc w pewnym sensie spodziewaliśmy się trudnej przeprawy. No i jak ten mecz pokazał, to rzeczywiście takie e, wiele, wiele, wiele czynników e, takich motorycznych powodowało, że nasi zawodnicy nie byli w najwyższej dyspozycji. Ale to jest wszystko po to, e, żeby ta dyspozycja przyszła za dwa tygodnie na mecz, na mecz z Siewierzem. E, Także tutaj tak jakby w pewnym sensie zrzucamy ciężar porażki z zawodników, bierzemy ją na karb tego okresu przygotowawczego i myślę, że patrzymy, patrzymy w przyszłość. No, oczywiście, że, że błędy były takie, takie, takie taktyczne w ustawieniu, nad nimi będziemy pracować. E, troszkę tego materiału będzie, ale, e, ale wszystko jest moim zdaniem pod kontrolą.
No, czyli wynik gdzieś tam boli, no ale też nie ma co załamywać rąk, to jest dopiero okres przygotowawczy, ten najważniejszy moment przyjdzie w marcu.
No tak, no oczywiście, że każdy z nas wolałby wygrywać w tych sparingach, to, to każdy, każdy zawodnik, który, który wybiega na boisko, no czuje tą ambicję, chce wygrywać, chce, chce strzelać bramki. Oczywiście było widać frustrację wśród naszych, naszych graczy. Wynik był no, no generalnie dosyć wysoki jak na, jak na nasze możliwości. Uważam, że, że mimo wszystko, mimo tych, tych wszystkich takich ciężkich momentów nie, nie powinniśmy tyle przegrać. No ale zdarzyło się. Dobrze, że w tym okresie, w tym momencie możemy wyciągnąć wnioski. Ale jestem pewny, że ten zespół, ten zespół zmierza w naprawdę dobrym kierunku. Obserwujemy chłopaków na, na treningach, obserwujemy ich, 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 ich poziom zaangażowania i gwarantuję, że to będzie drużyna, która, która będzie przygotowana w stu procentach na tą kampanię wiosenną.
Dekor Bełk na prowadzenie w tym meczu wyszedł za sprawą Pawła Ziei, który mocnym strzałem pokonał Artura Tomanka w pierwszej połowie.
Na dwa do zera drużyna z Bełku podwyższyła na początku drugiej odsłony, a ładnym technicznym strzałem, który przelobował Artura Tomanka, popisał się Patryk Joachim. Upłynęło zaledwie kilka minut, a nasz sobotni rywal mógł cieszyć się z trzeciego trafienia. Ponownie do siatki trafił Patryk Joachim, który minął Jakuba Babiarza i wpakował piłkę do pustej bramki. Wynik meczu na cztery do zera podwyższył Wojciech Rasek, wykorzystując dobre dogranie Bartosza Semeniuka, posyłając piłkę obok bezradnego Babiarza. Bramkarz Podlesianki nie ukrywał, że przy jednej z bramek mógł zachować się nieco lepiej.
E, Powiedzmy sobie, w tej pierwszej miałem, e, mogłem się lepiej zachować, ale faktycznie w tej drugiej już totalnie nie miałem czego zrobić, więc e, wyciągnąć wnioski z tego i stawać się tylko lepszym zawodnikiem.
W końcówce meczu Podlesianka przeprowadziła akcję prawą stroną boiska, a za zagranie ręką w polu karnym jednego z rywali sędzia wskazał na jedenasty metr. Pewnym egzekutorem jedenastki Jacek Jarnot, który ustalił tym samym wynik meczu na cztery do jednego dla K S Decor Bełk.
No, braliśmy to pod uwagę, że ten, ten sparing może nie być pod nasze dyktando, ale mimo wszystko staraliśmy się jak najbardziej podejść na sto procent do tego sparingu. No to prawda, ten ostatnie tygodnie bardzo ciężko pracowaliśmy. Dużo trochę w nogach mamy, no ale wiadomo, sparing trzeba było zagrać, pokazać się z jak najlepszej strony, no ale mimo wszystko cały czas skupiamy się na lidze i wykonujemy swoją pracę, którą nam trenerzy zlecają i no, mam nadzieję, że efekty zobaczymy, a raczej zapewnia nas też trener. My też czujemy to wszystko, że po prostu na ligę to wszystko będzie widać.
Wysoka porażka na pewno nie jest niczym przyjemnym, ale uspokajamy kibiców. Nasi zawodnicy mają w nogach niezwykle ciężki okres przygotowawczy i na ten moment nogi mogą ważyć nieco więcej niż zazwyczaj. Dla zawodników L G K S-u sparing z Bełkiem był też najtrudniejszym pod względem fizycznym wyzwaniem w tym okresie przygotowawczym.
Wiele czynników się na to złożyło, przede wszystkim pogoda, można trochę też zrzucić na tą pogodę na początku, pierwsze piętnaście minut to po prostu warunki były fatalne, no ale później rzeczywiście dało się to we znaki też również widać, że ten, myślę, że widać było też z boku po nas, te, mm, wszyscy byli trochę spowolnieni, mniej takiej e, może niechęci, bo tego na pewno nikomu nie można odmówić, ale takiej po prostu braku siły momentami może i właśnie rzeczywiście też dużo spóźnieni byliśmy przy niektórych sytuacjach.
Do startu ligi pozostało już mniej niż dwa tygodnie i ten tryb świeżości ma się pojawić w spotkaniach ligowych. Dzisiaj zapominamy już o meczu z Bełkiem i skupiamy się na dalszej pracy.